Pokręcisz inaczej i nagle idzie inaczej, prawda?
A to tak, wiadomo, że to ja mogę z barku trochę to przesunąć.
No, ale to nawet w kulturystyce, jak ktoś jakiś, nie wiem, triceps bokiem pokazuje i tak o, lekko robi pronację i nagle lepiej wygląda.
No, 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 ale pra-, prawdzi-, prawdziwe jest, nie, nie oszukuję, z testosteronu nie jest.
Tak, bo, bo, bo ciało jest, wiesz, takie skomplikowane, że takie małe do dostosowania, ale
No. Łokie-, łokieć się nie odkleił, także ta ręka jakaś wielka nie jest. Trochę mi to zajęło. No.
no to fajnie, no to fajnie, ale to wiesz, zawsze jakiś, jak, jak już nie widzisz, nie możesz sprawdzić podstaw, nie, to takie małe rzeczy tylko próbujesz dostosować. Wiesz, czasem kąt wzroku nawet, wiesz, wystarczy.
No bo tak to jeszcze...
Jakieś ustawienie głowy na przykład, nie?
Tak, tak, to mi już mówił, że tam naciskać właśnie na czoło, na, na boki, także to się staram aktywować przy tym wszystkim, to jest ekstremalny wysiłek.
Tak.
Także ja tam nawet no, rękę masuję, czy tam poklepuję, no bo tam no, prostowniki ile mogę, no a to tak, tak, taki mój trik. No bo jeszcze te dwadzieścia osiem, czy tam Tomasz Szewczyk na przykład robił z innymi, no to tam może nie jest taki szał, ale no lubię mieć siłę w przedramieniu, siłę w nadgarstku, także no jestem, jestem fanem, także dziękuję, że mi poinformował, że, że mogę, mogę mieć zdjęcie z mistrzem, dużo znaczy, dziękuję, że mistrz mi odpowiedział tam na, na, na wiadomość prywatną, także to super, dziękuję, kłaniam się.
Dobra.
Dziękuję.
To teraz życzę ci, żebyś jeszcze bardziej <laughs> przy, przypieprzył tych ciężarów tam.
Challenge w supinacji Briana Shaw, nikomu nie trzeba przedstawiać. pięćdziesiąt funtów, dwadzieścia dwa przecinek siedem kilo. On my floor is twenty-four kilograms, fifty-two point nine. Company, Polish company Kavmet. If you like, please give me a sub. I will very appreciate your support, guys. But remember that Brian can easily twenty-eight. Master Makula is much better in everything.
Wojciech chciał. Sychowicz, drugiego czerwca, niedziela, z tym kątem prostym w łokciu. dwadzieścia pięć jeden. Uff. Dobra, damy jeszcze raz tak delikatnie położę. O. A nie, bo się bałem, że taki impet to coś tam dołożyłem. dwa osiem. Cast Fitness. Ach, już trochę siła spada. No jak się trenuje, to spada, no ćwiczy się.